Cześć, tutaj boguniemił z kanału Wirus Wiary, to jest Lechu, mój współlokator, również aktywista ateistyczny, tylko jeszcze gorszy ode mnie, bo oczytany. I pokażmy, co właśnie się stało i co właśnie mamy. Lechu?
Mów ty, bo ja chwilowo nie da rady.
Patrzcie. Widzicie to? Wiecie, co to oznacza? Spotkaliśmy się z Mormonami i gadaliśmy ponad godzinę. Lechu i ja, ateiści i Mormoni, dwójka. Tutaj są krzesła, na których siedzieli. Tu siedział Mormon.
To są ich szklanki.
dwudziestopierwszowieczny Mormon. To są ich szklanki. Może zacznijmy od ogólnych wrażeń. To byli młodzi faceci. Nie wiem, mówili o rozpoczynaniu studiów, więc prawdopodobnie młodsi od nas. E, z Ameryki, mówiący całkiem nieźle po polsku.
Bardzo mili, uprzejmi.
Bardzo, bardzo mili, uprzejmi ludzie, ale ja wiedziałem, bo już słyszałem wielokrotnie opinię, że Mormoni są bardzo, bardzo mili, uprzejmi w swoich kontaktach, nie są tak agresywni jak, jak, jak świadkowie Jehowi. Widać, że też troszeczkę się stresowali, widać, że nie siedzą w tym biznesie od wielu lat. Paradoksalnie myślę, że to są osoby do odratowania, ale o tym może powiemy sobie za jakiś czas z, z, z Lechem.
Boję się, nie? Czy na pewno?
Ehm, <clears throat> z, z Lechem. E, no i co? Gadaliśmy w bardzo przyjaznym tonie. I teraz nagrywamy taki materiał, w którym chcemy na gorąco, bo oni wyszli trzy minuty temu, na gorąco chcemy jakby opowiedzieć wam nasze wrażenia, nasze myśli, jak poszło, co mogło pójść lepiej, co sądzimy o, o tym, co, czego się właśnie dowiedzieliśmy
Muszę się napić, nie?
i, i tak dalej. Lechu, <laughs> po minie widzę, że masz sporo do powiedzenia. Dobra, Lechu, pierwsze wrażenie.
Miałem kilka momentów, w których myślałem, że puszczę, a jeden był totalnie kryzysowy.
Co puścisz?
Śmiechem.
Mhm.
Eee, nie dam rady dłużej siedzieć i, i rozmawiać serio. Czy miałeś w ogóle takie?
Ja się odcinałem. Ja podchodziłem do tego tak, jak ktoś by mi opowiadał, co się dzieje w Kubusiu Puchatku. Na przykład, że tu jest, jakby pokazał mi mapę, jak oni pokazywali te poziomy piekła, piekła i nieba, to bym powiedział, że no, to jest stumilowy las, tutaj mieszka Kubuś Puchatek. Tak podszedłem do tego.
Tak, tylko nawet jak ktoś opowiadał. A nie, dobra, no okej, jeżeli... To spoko, jasne, bo ja chyba miałem ten problem, że to mówił do mnie realny człowiek, który realnie tak myśli i naprawdę żyje według tych wykresów, które pokazywał. Eee, moment kryzysowy. No, ja siedziałem, szczypałem się po nodze, żeby nie zacząć się śmiać.
Był wtedy, kiedy powiedział, że u nich są, e, jak ludzie umierają, a potem zmartwychwstają, to są dwa zmartwychwstania.
Dwa zmartwychwstania, tak.
Ja się cieszę, że wtedy nikt nie patrzył na moją twarz. Ja się szczypałem po nodze, żeby wytrzymać, stary, nie? Pierwsze dla ludzi, którzy żyli dobrze i potem zmartwychwstają i idą do nieba. O świecie duchów później. Drugie dla tych, którzy żyli źle i nie będą w pierwszym zmartwychwstaniu zmartwychwstani, tylko w razie czego dla nich jest jeszcze last minute. Ej, może jednak. Może jednak. Cieszę się, stary, że w ogóle dałem radę, bo to było, wiesz, nie wiem, czterdzieści minut, a spotkanie jeszcze dwadzieścia przed nami było.
Mitologia jest genialna, mormońska. <clears throat> Oni mają tak, że... To powiedzmy o tym.
Stary, oni wierzą, że byli dinozaury, a jednocześnie, że Adam i Ewa jakby...
No tak. Tak, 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 tak. Oni y, powiedzieli, powiedzieli nam, że...
What?
Lechu zapytał, czy, czy wierzą w dinozaury. Oni, y, y, i oni powiedzieli, że, że tak, że wierzą w dinozaury, że stworzenie świata nie trwało sześć dni, tak jak jest napisane w Biblii, że żyły dinozaury i że wtedy nie było ludzi, że Lechu dopytał, aha, czyli świat nie ma sześciu tysięcy lat. Oni mówią, nie, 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 i tak dalej, i tak dalej. I, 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 a potem Lechu dopytał, a czyli wierzycie, że człowiek wyewoluował od małpy, tak? To ujął, a wtedy oni stwierdzili, nie, nie, nie. Człowiek od Adama i Ewy, tak.
Kurwa, człowiek na dinozaurze popyla na siodełku, jakby... Chciałby móc tego słuchać tak jak ty, że bajka, że Kubuś Puchatek. Ale nie...
No, Lechu przeżywa.
Stary, młode chłopaki, przed nimi jest całe życie.
Młode. Całe.
I...
Podobało mi się, jak powiedzieli, że... No. E...
Mnie empatia ściska po prostu.
Mhm.
Mów, mów dalej.
No.
Że...
E, w sumie można tą rozmowę podzielić na takie, wydaje mi się, chyba trzy etapy. Um, próbowaliśmy, na początku ja próbowałem troszeczkę zmierzać do tego, jeszcze pewnie, ja jeszcze nakręcę taki dokładniejszy materiał, poukładam sobie to w głowie. Próbowałem im do, doprowadzić, że jest wiara, że jest wiara innej osoby, że tamta osoba jest przekonana, że jest inny Bóg, oni są przekonani, że jest Bóg Mormonów, oni są przekonani na sto procent, że ich religia jest prawdziwa, nie mają cienia wątpliwości.
I grają, i się rozwijają cały czas, tak tam, co, sto dziesięć procent w ogóle?
I się rozwijają, tak. Tak, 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 że, że oni się cały czas rozwijają. Mają przypowieść. E, Na stronie dwieście pięćdziesiąt trzy i chciałem się do niej odnieść. Kiedy zapytałem, kiedy zapytałem ich, gdzie są na skali, gdzie sto procent to jest absolutna pewność, że ich religia jest prawdziwa, nie mają żadnych pytań, a zero procent to są same wątpliwości. W odpowiedzi podali mi fragment y, Księgi Mormona, y, wers dwudziesty ósmy. Przeczytam wam tylko w skrócie i potem wam streszczę całą metaforę tutaj, które, która tu jest zawarta. A teraz...
Uwaga, ostrzeżenie, prosimy o wyjście z pomy- o wyłączenie YouTube'a osoby słabszej.
<clears throat> A teraz porównajmy słowo do nasiona. Jeśli zrobicie miejsce, aby można je było zasadzić w waszym sercu, a będzie to prawdziwe, to znaczy dobre nasiono, i nie wypchniecie go swą niewiarą, opierając się duchowi Pana, zacznie ono wzbierać w waszym sercu. I gdy odczujecie jego rozwój, zaczniecie sobie mówić, musi to być dobre nasiono, inaczej mówiąc, słowo jest to dobre, gdyż zaczyna powiększać moją duszę i rozjaśniać moje zrozumienie i staje mi się drogie. Teraz, co oznacza ten fragment w skrócie? Szybko prześledźmy. Nasiono to wiara w mormońskiego Boga. Jeśli zrobicie miejsce, aby można było zasadzić w waszym sercu, a będzie to prawdziwe, to znaczy dobre nasiono. Czyli jeśli, jeśli to będzie dobre nasiono. Ale wydawało mi się, że mormoni zakładają, że to jest dobre nasiono, ale, ale, ale czytajmy dalej. I nie wypchniecie go swoją niewiarą, czyli jeśli, czyli generalnie jeśli uwierzycie, to jest pierwsze, co musicie zrobić. Po prostu leap of faith, skok wiary musicie zrobić i macie to nasiono. I gdy odczujecie jego rozwój, czyli im ta wiara będzie jeszcze bardziej was wzbierać, tym lepiej będziecie wiedzieć, że jest to dobre nasiono. Czyli oni dochodzą do wniosku, że ta wiara jest prawdziwa na podstawie tego, że się u nich umacnia.
Że wierzą, że jest prawdziwa.
Ta, tak. Czyli jeżeli islamista, który wysadza, wysadza się w pełnym metrze, jego nasionko zrobił skok wiary, uznał, że islam jest prawdziwy i on się upewnił, że to jest prawdziwa ta wiara, że powinien się wysadzić w tym autobusie, dlatego, że z czasem, kiedy uczył się islamu, coraz to, coraz to nasiono się rozrastało, było coraz potężniejsze, coraz bardziej go przekonywało. Innymi słowy, innymi słowy to jest taka, powiedziałbym, indywidualna indoktrynacja. Jakby sam się indoktrynujesz.
Autoindoktrynacja na życzenie.
Autoindoktry... Autoindoktrynacja to jest.
Wideo on demand, indoktrynacja na życzenie.
Najpierw jest skok wiary, a potem im ta wiara będzie wzbierać, czyli im bardziej będziesz się autoindoktrynował tym, to dojdziesz do przekonania, że jest prawdziwa. Dlaczego? Bo jest coraz mocniejsza. To jest, co jest cały argument, przepraszam.
Dlaczego?
Przepraszam.
Aha, na końcu spotkania, gdzie wyraźnie wiedzieli, że jak oni są na sto procent pewności, my jesteśmy na zero w żadnej religii, nic z tych rzeczy, poprosili nas o wspólną modlitwę, bo jak się pomodlicie, to nagle wierzycie, bo się modlicie, bo wierzycie, bo się modlicie, bo wierzycie. A dlaczego wierzycie? Bo przecież się modlicie. A dlaczego się modlicie? Bo się wierzycie. Dlaczego się wierzycie? Bo modlicie.
Odpowiedź Lecha była genialna, po prostu genialna. Ja, ich miny były, ich miny po prostu zapłaciły mi za wszystko.
Czy myślisz, że oni kiedykolwiek coś takiego usłyszeli?
E, nie wiem. Lechu powiedział, że ponieważ nie jesteśmy pewni, która religia jest prawdziwa, e, a bogowie z wszystkich religii bardzo surowo karzą innowierców, w Biblii drugie przykazanie, nie będziesz miał bogów cudzych przede mną, w islamie. Niewierzących się morduje. Powiedzmy tak. Um, to my się boimy modlić do mormońskiego Boga, bo ponieważ nie jesteśmy przekonani jeszcze, jeszcze, że Księga Mormona jest prawdziwa, to boimy się, że jeżeli istnieje któryś z pozostałych bogów, to przez to, że modlimy się teraz, że modlilibyśmy się teraz do mormońskiego Boga, to potem możemy trafić do piekła. O, ich odpowiedź była, <laughs> rozumiemy, rozumiemy, rozumiemy. E, no i nie pomodliliśmy się.
I sami już nie chcieli się modlić.
Tak. I to była. I, i potem powiedzieliśmy, że jeżeli państwo macie ochotę i potrzebę modlić, to, to my będziemy cicho, poczekamy. E, no, nie pomodlili się. To było dobre. To była bardzo sprytna, fajna odpowiedź, która powinna im dać do myślenia. Co jeszcze?
Ja mam nadzieję, że zasnę dzisiaj. Wiesz, wiesz o co chodzi? Jest jedną sprawą analizować y, absurdy, jedną sprawą myśleć o tym wszystkim jako bajce, tak jak ty mówisz. Można y, godzinami dyskutować, czy lepszy jest Spider-Man od X-Menów, jakby, nie? No, tylko jest pewien problem. Ja generalnie mam empatię. Mi empatia nie pozwala przejść obok takiej sytuacji obok. E, widzę kogoś bitego na ulicy, komuś się dzieje krzywda i mnie skręca i automatycznie staję w obronie słabszych e, i pokrzywdzonych. I widzieć... Przepraszam, jestem roztrzęsiony. Widzieć młodych chłopaków. E, jeden z nich urodził się w rodzinie mormońskiej i wiadomo, co się potem wydarzyło. Drugi nie był, nie był, ale go to przekonało.
Ten drugi powiedział, przepraszam, że ci przerwę króciutką, króciutką wstawką, powiedział, że miał bardzo dużo problemów w życiu.
No.
A religia mormońska mu pomogła wyjść z tych problemów.
I poziom absurdu, poziom nieracjonalności w tym, co oni mówią, z absolutną pewnością, nazwijmy to charyzmą, przekonaniem, chodzą, są misjonarzami, przed nimi całe życie. E, takich rozmów mają milion. E,
Jest przykre.
ja się martwię, co oni robią w życiu, co będą...
Zaboli ich autentycznie serce, typu ryzyko zawału i tak dalej. Poczują duszność w płucach. Co oni zrobią? Jaki będzie ich odruch? Czy zaczną się modlić, bo wierzą, żeby się modlić, żeby się wierzyć? Czy zadzwonią do lekarza? Jakby, jaki jest ich wewnętrzny odruch? Jeżeli będą mieli dzieci i oczywiście będą ich wychowywać po mormońsku, czy dzieciom będą mówić, e, jeżeli coś, gościu się z, zobaczysz coś złego na ulicy, masz zadzwonić na policję czy po misjonarza. Jeżeli ich dziecko poczuje dolegliwości fizyczne, zadzwoni do lekarza czy do misjonarza. E, gdy, gdy dziecko będzie świadkiem, jak misjonarz gwałci dziecko, dajmy na to, czy pogada o tym z innym misjonarzem, który mu powie, kim jesteś, żeby oceniać, czy, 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 czy to dziecko, świadek tej pedofilii, zadzwoni do ośrodka pomocy społecznej i zamkną tego gościa i wezmą to dziecko na terapię psychologiczną. Jestem załamany. Ilu ludzi w tym momencie na świecie, kiedy widzi tak straszną rzecz, tak realną krzywdę, empatia. Nie tam, po śmierci coś, teraz tu ktoś cierpi. I mamy tyle sposobów reagowania na takie sytuacje, pomocy takim ludziom, prewencji przed takimi sytuacjami. Eee, mamy ca- całe prawo, każmy ich tutaj, pre- profilaktyka, edukujmy ludzi. Eee, twoje ciało, two, twoje decyzje i możesz pozwolić, żeby nikt się nie dotykał i tak dalej. I z drugiej strony mamy cały bank, całą, całą kulturę, całą machinę różnych religii, różnych absurdów, różnych wierzeń paranormalnych i, i tak dalej, pseudonaukowych i to wszystko, wszystko, które sprawiają, że ci ludzie dalej cierpią, ale mają nadzieję, że po śmierci ktoś im to wynagrodzi.
Mm.
Tylko co jeśli po śmierci się okaże, że inny Bóg był prawdziwy, co jeśli się po śmierci okaże, że nie było żadnego i bilans, empatyczny bilans ludzki, cywilizacyjny tego świata będzie zatrważająco na minusie, bo przy tych wielu sytuacjach, w których tak wielu ludzi mogło zrobić tak wiele, po pierwsze nie zrobili nic konstruktywnego, a po drugie zrobili wręcz przeciwnie i na przykład ten pedofil nie siedzi, tylko dalej robi to, co robi i dalej jest, nie martw się, Bóg go ukarze i, i rodziny się rozpadają.
Realne tu. I nie wiem, pod jakim kątem ciebie to wszystko uderza. Możliwe, że na poziomie logicznym, filozoficznym mi empatia nie pozwala przechodzić obok tych realnych cierpień, realnych ludzi.
Mnie? Mm. Dobra. Mhm.
I cieszę się, że robisz swój kanał.
Mm, Ja to traktowałem troszeczkę tak, jakby to było, jakby ktoś czytał mi podręcznik do R P G A. Tak odebrałem to na takim, odebrałem to na takim, na takim poziomie emocjonalnym. Natomiast, tak jak ty mówisz, na poziomie społecznym, psychologicznym, widzieć dwóch młodych chłopaków przystojnych, dobrze zbudowanych, którzy, którzy w to wierzą naprawdę, ale ja im daję szansę.
Staram się. Obiecuję. Teraz jest mi trudno im dać szansę.
Okej.
Gdy Mormon skończył swój zapis, przekazał płyty swemu synowi Moroniemu, który dopisawszy niewiele od siebie, ukrył je na wzgórzu Kumora. dwudziestego pierwszego września tysiąc osiemset dwudziestego roku ten sam Moroni, wtedy już zmartwychwstały, ukazał się prorokowi Josephowi Smithowi, w polskim tłumaczeniu Józefowi, i dał mu instrukcję w odniesieniu do tego starożytnego zapisu i jego tłumaczenia na język angielski. Później przekazał te...
Płyty.
Polska jest szkalowana, czemu nie na polski? Później przekazał te płyty Józefowi Smithowi, Kowalskiemu rzekłbym, który przetłumaczył je, przetłumaczył je mocą i darem Boga. Lo-, losowy wątek, em, losowy akapit z pierwszej strony. Jeżeli przetłumaczył z, e, jakiegoś tam na angielski, nie pogubiłem się, czy na polski, czy z polskiego na starożytny, e, za pomocą mocy i dary Boga, e, ja do dzisiaj, do, do tego akapitu żyłem w błędzie, bo myślałem, że tłumaczy się języki za pomocą takich narzędzi jak słownik, jak, e, zasady gramatyczne, jak generalnie szeroko rozumiana lingwistyka. I myślałem, że te księgi dotyczące języków tego świata są szeroko dostępne i nie trzeba mocy i dary Boga, żeby tłumaczyć rzeczy z języka na język. Chyba że on tłumaczył z języka boskiego, którego nikt nigdy poza nim nie znał. To jeszcze w miarę ta bajka się trzyma w ogóle jak, jakkolwiek spójnie i czemu to jest fascynujące, że przetłumaczył książkę z języka na język.
<clears throat> Ale to jeszcze w kilku słowach.
Odnieśmy się do jakiegoś y, wątku, który tu poruszyli.
Aha, generalnie jest szansa, że jeszcze się z nami spotkają. To nie było ostatnie.
Tak. Chcą, chcą się spotykać.
Jeżeli macie jakieś pomysły, coś, pytanie od was, co was zawsze dręczyło w religii mormońskiej,
O. Tak, koniecznie. Pra- bardzo prawdopodobne, że będziemy się jeszcze widzieli z tymi kolesiami. Z jednym kolesiem, bo jeden wraca, bo obecnie służy w Legnicy. Był tutaj we Wrocławiu, był na wymianie, ale drugi, ten, który w mormonizmie jest dopiero od czterech lat, co nie jest moim zdaniem faktem bez znaczenia, e, on będzie.
piszcie w komentarzach, co ty tam gadasz.
Co byście chcieli, żeby ich zapytać, jakie wątki chcielibyście, żeby poruszyć związane z mormonizmem. Tylko pamiętajcie, że my to bardzo byliśmy mega uprzejmi. W sensie wszystko było w tak dobrym tonie, że wszyscy się rozeszli z wielkimi bananami na twarzy. To było super w sensie towarzyskim. Eee, nasze maski były prawie przez cały czas e, nałożone. Takiego ciekawego, otwartego, <clears throat> takiego ciekawego, mało krytykującego, nie?
Spytacie, dlaczego w ogóle robimy te maski przy takim spotkaniu. Chcemy szerzyć tego typu refleksje na tego typu tematy, bo jeżeli nikt nie będzie krytykował religii jasno, konkretnie i otwarcie, jeżeli nawet ateiści, którzy to wszystko postrzegają jako jedna wielka bajka, będą mówić, ale nie, spoko, wy sobie wierzcie, nikomu się nie dzieje krzywd, to jakby my sobie nie wierzymy, wy sobie wierzycie, świat się kręci i kto trafi do nieba, to tamten. Nie. Realne cierpienie realnych ludzi zachodzi. Trzeba to wytykać. Trzeba wytykać każdy przypadek krycia każdego pedofila. Nieważne, czy tym pedofilem jest hydraulik, elektryk, papież, prorok. To jest nieważne. Pogadajmy o cierpieniu tego dziecka. Więc na następne spotkanie przewidujemy dokładnie taką samą maskę. Chcemy z nimi usiąść, zadać im jak najwięcej pytań, które nas nurtują, usłyszeć jak najwięcej ich autentycznych odpowiedzi, wyciągnąć to na wierzch. Nie, nie możemy bezpośrednio nagrania wrzucić, ale, ale, ale mamy to um, spisane dla nas. I, i, i pokazać to wam, bo, bo to jest przerażające, że ty teraz siedzisz w domu. Nieważne, czy wierzysz w inną religię, czy w żadną. Nie, nieważne. Siedzisz i sobie myślisz, co za bzdury.
Pokaż ten filmik komuś, kto nie myśli, że to są bzdury. Pokaż ten filmik komuś, kto wie, że to są bzdury, ale nic z tym więcej nie robi. Proszę. Ja cię teraz o to proszę. Pokaż to wszystkim, którzy wiedzą, że to jest bajka, tak dalej, ateiści albo ten z innej religii, bo dla nich to jest też bajka, ta mormońska. I powiedz im, że skoro wiedzą, że to jest bajka, niech coś z tym zrobią, bo ludzie cierpią i trzeba to skończyć. To tyle ode mnie.
Jeśli ja to mogę jakoś podsumować, kilkoma słowami jeszcze na koniec. Mm. Na, na świecie istnieją religie, które możemy dzielić na te mniej absurdalne i mniej krzywdzące, e, na te, i na te maksymalnie absurdalne i maksymalnie krzywdzące. <clears throat> To jest religia, z której jaja robią sobie prawie wszyscy, oprócz ich wyz- tej wyznawców tej religii. Jest to również religia krzywdząca bardzo osoby, które były mormonami, a teraz już nie są. Słyszałem to podczas jednego odcinka Atheist Experience. Podobno jest bardzo, bardzo wiele mormonów, którzy już nie wierzą, ale tak się boją do tego przyznać, że dalej tkwią w bardzo nieszczęśliwych związkach i w bardzo nieszczęśliwych rodzinach, bo dla mormonów więzy rodzinne są bardzo, bardzo ważne, e, i cierpią, bo już nie wierzą w to gówno i, i, i...
Czyli coś jak Jehowi.
Troszeczkę, tak, tak, tak. E, oczywiście temat do zgłębienia, ale to jest bardzo absurdalna religia. Bardzo, o bardzo sztywnych zasadach i, i, i ramach, w których masz postępować. Przez to, że jest absurdalna, indoktrynacja i odmóżdżanie yy, ludzi musi być bardzo intensywne. Nie możesz sobie być takim mormonem, jak takim chrześcijaninem, który raz na miesiąc pójdzie do kościoła, złamie się opłatkiem na Wigilię um, i generalnie pójdzie do kościoła i generalnie pójdzie na święconkę, albo, albo po prostu tak w rozmowie rzuci, że tak, on wierzy w Jezusa, ale nic z tym nie robi więcej poza tym. Nie. Ta religia wymaga zaangażowania. Oni nam spędzili chyba dobre piętnaście minut gadając, jak ważne jest pielęg- jak ważna jest wiara, jak ważna jest pielęgnacja tej wiary, jak ważna jest nauka. Oni poświęcają swój czas, swoje młode, chłonne, na pewno bardzo szybkie umysły. Oni osiem miesięcy w Polsce już po polsku mówią. Na naukę tego religii, która jest demonstrowalnie błędna, której błędność można zademonstrować i wykazać.
I dlatego to jest tak ważne, żeby akurat tym się zająć i temu poświęcić jakąś część czasu. To jest angażująca religia. Tutaj oni, oni mówią, są misjonarzami, to jest misja ich w życiu. Ich najważniejszym celem życia, tak powiedzieli, jest wytrwać w wierze do końca. Do końca swojego życia. To jest ich najważniejszy cel. Powiedział, że jak zapytałem go sto procent, a czy może, jesteś pewna, a czy może coś cię od, w życiu odwieść od tych stu procent? On powiedział tak. A jaki był przykład? Kurwa, kobiety. I Lechu wtedy powiedział, dopowiedział. Aha, czyli, czyli kobiety są ważniejsze niż twoja religia, tak? On mówisz, oni, tak, tak, to jest właśnie grzech. Kiedy kobiety w twoim życiu, kobieta jest w twoim życiu ważniejsza, twoja żona jest ważniejsza, jest, jest ważniejsza od tego, co tu napisano.
Twoja żona.
Przypomnijmy, może tak jeszcze.
Masz kochać Boga bardziej niż swoją żonę.
Swoją żonę, tak, tak, tak. Ta religia, w której jest napisane. Ten sam Moroni, wtedy już zmartwychwstały, ukazał się prorokowi Josephowi Smithowi i dał mu, dał mu instrukcję w odniesieniu do tego starożytnego zapisu i jego tłumaczenia na język angielski. Potem przekazał tę płytę Josephowi, który przetłumaczył je mocą i darem Boga oraz, że ewolucja spoko, dinozaury spoko, ale nie było, <laughs> człowiek nie ewoluował od małpy, to znaczy Adam i Ewa.
Dobra.
To jest ważniejsze dla nich, to jest ich misja w życiu, szerzyć tę religię i uczyć się tę religię, pielęgnować to ziarno tej wiary, o którym przeczytałem wam jakiś czas temu. Dla mnie pielęgnować tego raka umysłu, yy, który się będzie rozrastał, jeżeli nie pójdą na terapię. <clears throat> Yy, to jest dla nich ważniejsze niż yy, na przykład yy, żona, nie? To ma być ważniejsze dla nich niż żona. I ich chłonne umysły, powtórzę jeszcze raz, zaprząta to. Jasne, pójdą na studia, zaczną normalne życie, też tak powiedzieli, ale nie wierzę, żeby to nie stanowiło dalej z bardzo o wiele zbyt ważnej rzeczy w ich życiu. Się nie powinno stanowić nawet jednej kurwa setnej albo tysięcznej ich życia.
Mówią, że masz codziennie czytać tą książkę, bo zapomnisz i osłabnie ci wiara i żona będzie dla ciebie ważniejsza niż Bóg i zaczniesz kurwa o nią dbać.
Tak. Tak jest. Wąt-
Czy cokolwiek takiego złego.
Wątpliwość. Nie może być wątpliwości. Nie może być. Masz być sto procent pewny swojej wiary.
I ja nie sądziłem, że aż tak mnie to poruszy, wiesz. Ja myślałem, że sobie pogadam z kimś, kto pieprzył głupoty, ale no, no mi empa- empatia nie pozwala spać spokojnie. Wyobrażając sobie, jak wygląda jego rodzina, jak wygląda jego relacja z kimkolwiek, co on radzi ludziom, w jakich momentach, czemu oni nie, nie idą, nie wiem, do psychologa. No, Bóg jest odpowiedzią na wszystko, no jakby stary.
Bóg jest odpowiedzią na wszystko.
Tym oto stwierdzeniem się z wami żegnamy. Dzięki za uwagę. Dostaliśmy dwa egzemplarze książki. Pomyślcie, drzewo musiało umrzeć, żeby to powstało. No. Także, jak widać, Lechu ma trochę, dostał, dostał trochę raka od tego. Trochę umarł w środku. E, nie dziwię mu się. Lechu jest też o wiele bardzo, bardzo empatyczną osobą. I on o tym myśli bardzo, bardzo, bardzo mocno. Bardzo go to boli. I nie ma się tutaj z czego śmiać. Zwłaszcza, że jak widać, że to takie młode osoby jakby, yy, nie? Młodzi, przystojni faceci. Yy, kończymy. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.